No przemyślnie.
Na chwilę.
Tu i tak nas nikt nie zna. W sensie tego miejsca.
Dobra, to na chwilę. Jakoś się udało, że jest czat. Nie wiedziałam, że będzie w ogóle. Miałam taki test jakby. Siemano ludzie. Który tu będzie? Bo jest wcześnie w sumie. Która jest? No 10 coś tam, to mogą się spać. No tak. Ktoś tu jest? 0 osób na razie, no. Na razie cię nie pokazuję. Zobaczymy jakby... Hejka, o są komentarze, kurde. No to na chwilę zrobię, jakieś 15 minut maksymalnie. Hejka, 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 cześć wszystkim. Zbierzmy się trochę, to coś... To, no. <laughs> To kogoś wam pokażę, ale na razie jest tylko dwie osoby, to nie ma sensu. Więc tak mi pokazuję, że są dwie osoby. Hejka wszystkim. Pozdrawiam Dagmarę. Ile jest na początku dwie osoby mi pokazuje. Dobrze, spoko. Tylko, o jest 12 osób, no dobra. To chcesz się ten? No to uwaga, bo ja ogólnie jestem z kimś, to jest takie spotkanie bardzo fajne, z kimś bardzo fajnym. I z kim tam jesteś? No właśnie, uwaga, jestem z Asią.
Hejo.
Jestem z Asią.
Witam Państwa.
To jest ta niespodzianka. Miało być 8K i co?
Wbijać mi 8K, wbijać mi 8K w tym momencie. I powiedzcie, że Tosia jest super. I ja też.
<laughs> Super.
Jesteśmy super. Jesteśmy super. Macie nam powiedzieć, że jesteśmy super. Bo nagramy ten trend dzisiaj i będzie tam jeszcze ostrzej niż teraz.
No.
Proszę wbijać 8K.
Znasz k-popowe łowczyni demonów?
Natychmiast.
Nie znam. Co robisz? Jestem z Asią. Sorki w ogóle. <laughs> Teraz tylko 8 osób.
Yo, yo.
Znowu czat wyłączyli? Bo nic nie piszą. Ej, masz czat?
Ale dobrze.
A nie, jest. Jest, dobra. Jesteście super, no.
No i bardzo dobrze. I wbijamy teraz 8K.
Tak spotkałyśmy się, dokładnie.
Jakie groźby. Nie wiem. Ale ogólnie jestem miła, jestem miła.
8K.
Tylko nie wbiliście 8K. Dlatego jestem zła.
No tak, bo to miała być właśnie ta niespodzianka.
No właśnie. I co? Wbijać. Gdzie jesteśmy? Mówimy, gdzie jesteśmy, czy na razie nie? Na razie nie mówimy. Ale będą vlogi, więc się dowiecie.
Ogólnie nie może tak robić Małgosia. Właśnie to też chcieliśmy tak zrobić, ale tak się nie da z Małgosi kanałem. Tak, wbijamy 8K dokładnie. Tak. Tu Asia oczywiście. 9 osób, tylko na chwilę tak na razie, bo teraz tak był test ogólnie, czy jest czat. Potem będzie dłuższy.
No, no. I ogólnie właśnie jesteśmy...
Zdziwiony, że jest czat.
Aha.
Jesteśmy w pewnym mieście i żadna z nas tu nigdy nie była. To taka mała podpowiedź dla was.
Tak.
Chociaż dobra, no, dużo jest miast w Polsce, ale no. W każdym razie, <laughs> no nie, raczej nie.
Nie jest to Kraków.
Jesteśmy w mieście, w którym żadna z nas nigdy nie była, więc zwiedzamy sobie dzisiaj razem. W sumie spotkałyśmy się jakoś godzinę temu ponad, no.
Godzinę temu? No.
Więc mamy już za sobą rynek, coś.
Warta?
Więc możecie zobaczyć.
O właśnie, jak jest Warta, można od razu poznać.
No. Macie podpowiedź, Warta.
Nie w Warszawie. Czekaj, idę żreć. <laughs>
<laughs> I tak, i macie podpowiedź i zaraz lecimy na miasto, więc jak ktoś jest z tego miasta, to już na shorcie, bo i na moim kanale, i na Tosi kanale jest shorts, więc możecie zobaczyć.
Jest rzeka Warta, więc macie jakąś podpowiedź.
Tak.
To możecie nas spotkać, jak chcecie. W sensie, no podejść. Jak ocenicie, jakie to jest miasto. Hejka, no hejka, czemu to jest hejka?
Ale ogólnie
No widzę, cały czas mówię hejka, no.
wczoraj szłam właśnie w moim mieście. Jakaś dziewczyna taka 10-11 lat może, tak się na mnie patrzyła i myślałam, że ona mnie rozpoznała, tylko się bała podejść, nie wiem, tak mi się wydawało. Bo tak się na mnie patrzyła, jakby mnie rozpoznała.
Hejo Franek, pozdrawiam Hanię i Anię. Tak do 15 minut to jest mak, bo teraz idziemy dalej, to potem taki dłuższy będzie.
No, lecimy dalej.
Gdzie jesteście? No nie powiemy teraz, ale nad Wartą.
Nad rzeką. Nad rzeką.
No nie Zielona Góra. Może nie było, no też nie było dawno live'a ogólnie, bo nie miałam czatu, w sensie wywalały czat i banowali czat, ale teraz póki jest, to jest live. <laughs> Na chwilę chociaż, potem będzie dłuższy. No, tak tylko na chwilę, tak maksymalnie 15 minut, bo idziemy dalej. Jak coś.
Idziemy zwiedzać.
Możemy w sumie iść, ale nie będzie widać tej okolicy, a może poczekajmy jeszcze.
No, dobra. A ile masz minut?
To chwilę to możemy poczekać. 5, coś 10 max.
A, no to dobra.
Ale teraz wszystko się rozpada, bo Małgosiu swoim kanał, Bartek mówi, no dokładnie. Bartek jest na obozie, to mówił, to mogę powiedzieć to. A Małgosi niestety się nie dało uratować kanału. Było tyle prób, ja byłam w tym blisko, w tym temacie i no nie udało się.
No, ciężka sprawa.
Mamy lat, ja 18, Asia 17.
17. <laughs>
Co robisz na 10K subów? No jest room tour pokoju mojego, bo to już tyle prosiliście, że aż to zrobię w końcu.
Słuchajcie, dwie staruszki wyszły na miasto.
Tak. Częstochowa nie.
Bo w sumie jakby z tej naszej właśnie paczki jesteśmy dwie najstarsze, więc
No. Ładne masz okulary, dzięki. No tak, bo Madzia jest trochę młodsza od...
no. To będzie z listopada, ja z lipca, więc
No. Od kwietnia, ale rok wcześniej.
no.
Fajnie ci w tych włosach, dzięki. Ale już się trochę kręcam powoli.
A, no i podpowiedź, że to miasto nie jest żadnej z nas.
Tak. O, też. No mówiłam, że nie Kraków. O, nie Kraków.
No. Ja na razie nie mówię, ale no.
Będzie we vlogach sama nazwa jak coś, bo tam mówiliśmy, gdzie jesteśmy, ale póki co jeszcze nie ma jak donate'a mi wysłać, bo nie mam jeszcze dorabiania.
Tak. I też będą takie właśnie typowe miejsca. Dobra, zobaczymy, jak to szło. O, 208.
Hejka. O, cześć, cześć. Magda wbijaj na live. 20 osób jest. Jak macie na imię? Tosia i Asia.
Asia. <laughs> Dobra, u mnie ładnie poszło. Zobaczymy, jak to poszło. No ładnie.
Makarenę każą nam tańczyć.
Teraz?
Może potem robimy takie zadania.
No.
Poznań.
<laughs> Nie, Poznań nie.
Nie, nie Poznań. No hejka, Michał! No popatrz, kto jest! To jest moderator fajnie, z którym piszę sobie często. Nie mógł tej niespodzianki doczekać.
Bo
Dobra, nie zgadujcie, no. Jak wiecie, to wiecie.
powiedziałyśmy, jaka rzeka.
No.
Słuchajcie,
Chipsy jemy.
dowiecie się za, nie wiem, może jakiś tydzień, jak zmontuję vloga.
Nie, nie Kraków. Mówiłam, że nie. To jecie chipsy.
Jak zmontuję vloga. Jak będzie vlog, to się dowiecie. Także oglądajcie u nas vlogi, kochani. <laughs>
No nie wiem, bo tam podałaś dwa miasta, ja nie powiedziałam, które, więc no. Więc nie wiem, czy zgadłaś, czy nie. Bo tam podałaś dwa, więc no.
Zobaczymy.
Hejka, nie Warszawa. Dobra, nie piszcie już tych miast.
<laughs>
Na jeden dzień dzisiaj tylko się spotkałyśmy.
Dobra. Zobaczę, jakie jeszcze miasta będą.
Wrocław. Ja koty, a ty, Asia, koty czy psy?
Obojętnie. <laughs> Jedno i drugie.
Ja obecnie jakoś bardziej koty.
Jedno i drugie.
Ile macie psów? Zero.
Takie pytanie.
Będzie dużo shortsów? Będzie, bo to Michał lubi bardzo nasze kanały.
Będzie. Będą. I będą vlogi i będą vlogi.
No vlogi to właśnie będzie u mnie vlog.
No właśnie, u Tosi w końcu będzie vlog, u mnie też będzie vlog, bo jestem z Tosią, więc
Wreszcie. Właśnie ja mam na imię Tosia. Asia ma 17 lat. Co jesz? Jemy chipsy sobie wspólnie.
tak.
O.
Więc oglądajcie vlogi, bo serio mega warto oglądać.
Super, no. No.
Tam są też informacje,
No ja kocham Madzię wręcz.
na vlogach są informacje, których nie macie tak normalnie, więc oglądajcie vlogi.
No. Chyba Coca-Cola. Ale obecnie to mało piję ogólnie takie rzeczy. Kocham wręcz Madzię, ludzie. O której niespodzianka? To jest niespodzianka przecież.
Ja też. Madzia jest super.
Przecież jesteśmy razem.
I Małgosia.
Więc jakby no.
No. <laughs>
Biały czy czarny? Czarny. To fajnie, że masz koleżankę też.
Dobra, słuchajcie, macie ostatnie 5 minut, także
Tak, bo my za chwilę kończymy. Potem będzie dłuższy jakby, bo to tak był tylko taki test, czy jest czat. Czy możemy potem robić dłuższego.
no. Ogólnie jesteśmy zwiedzać miasto, a jak ktoś jest nowy, więc tak.
No. Nie mówię tego, jak mam na drugie imię. Ale mam i drugie, i trzecie.
Ja mam drugie, ale nie mówię.
Czemu niemiła jestem dla ciebie? Co powiedziałam złego? Co powiedziałam złego?
Ale co mocno?
Coś nie wiem, co mówię.
Nie wiem.
Nie kumamy, dobra.
Ja nie wnikam czasami.
Jakie macie kolory włosów? Ja mam blond. A Asia?
No ja mam takie brązowe.
Wolę Asię czy Madzię? No jakby Madzię, bo dłużej znam, ale Asię już też poznaję, jest świetna.
No. Jakby my jesteśmy taką jedną wielką grupką i po prostu
Madzię znam 5 lat. No, ale jakby to jakby nie mam... Madzię tyle, że znam po prostu dłużej, ale no jakby to nic nie zmienia, czy bardziej lubię, czy nie.
no.
Po prostu znam dłużej.
W sumie ja Madzię też znam dłużej o jakieś 3 tygodnie. A dopiero później poznałam się z Tosią, więc no.
No, dzięki. I to ty jesteś ten Jasiek? Jesteś ty? Nie wiem. Nie wiem. Na pielgrzymkę jedziesz, to fajnie.
No, fajnie.
McDonald's czy KFC?
Mak. Zdecydowanie.
<clears throat> Mac chyba, no.
Jest inny drugi.
A, to ty! Hejka Ksawery!
Dobra. Ja ogólnie ogarniam teraz nasze autobusy.
Włosy farbować? Nie wiem. Dobrze, Asiu. Bo ty jesteś bardziej ogarnięta jak ja. Hejka, pozdrawiam. Samopoczucie? Dobre.
Spoko.
Madzia to 10. <laughs> Hejka, u was jest godzina... U nas jest godzina 10:36.
No.
No. Nie daję moderatorów ogólnie, bo no, mam grupkę modów fajną.
Dokładnie.
Tak, nie daję moda. No świeci trochę słońce, trochę jest, ale bardziej jest tak
No tak bardziej pochmurnie i trochę kropiło.
kropiło.
No.
Dobra. Chyba wiem, gdzie mamy jechać.
My idziemy tam?
Chyba będziemy się wracać.
Mieliśmy iść? Czy gdzieś indziej?
Chyba będziemy się wracać, tak mi się wydaje.
Dziękuję, Ksawery.
Zobaczymy.
Małgosia też 10. Lubisz Squid Game? No nie oglądałam, więc nie wiem, jak się wypowiedzieć na to. Ile ważysz?
I co to są za pytania? Guys, ogarnij się tam.
No. Ile stopni u nas? Nie mam pojęcia, ile stopni masz na telefonie, Asia.
21.
21. Nie mam pieska.
Teraz będą zgadywać miasto po pogodzie.
No dokładnie, Ksawery. Ogólnie jeszcze tak 2-3 minutki i kończymy, potem będzie dłuższy live, tak nie wiem, koło 16 może, 15, 16.
No, coś takiego. No zobaczymy, jak się wyrobimy, bo ogólnie idziemy zwiedzać miasto, więc...
Ale to będą shortsy, vlog będzie u mnie i Łasi.
Tak, no. Także wpadajcie najpierw na shortsy, bo będzie dużo shortsów.
Nie pyta się dziewczyny o wagę, no dokładnie, w ogóle się nie pyta ludzi o wagę.
No właśnie. Dobra, ogarniamy, gdzie jesteśmy.
Mhm, spoko, Ksawery, no jakby no mamy jakby tylko jeden dzień, więc musimy trochę zwiedzić. Nie, niespodzianką jest to, że jest Asia ze mną. Jaka Madzia?
Yo. <laughs>
Jaka Madzia? Madzi tu nie będzie. Niestety. Michał pisze u góry. Ten moderator.
Mhm. Dobra, to się sprawdzam, jak tam suby u Tosi.
Tak.
Jak tam suby?
Tak, na IG nasze wpadajcie. Dokładnie, Michał dobrze pisze, tak jest, przypnę to. Na IG Asi i na IG mojego.
Zaraz sprawdzam. Ej, stoi tak samo.
No w ogóle stoi.
Wbijać suby. W tej chwili. Już, natychmiast.
To miłego wylotu do Turcji.
Ej, 17 osób, no dawać suby.
Do Chorwacji. No właśnie, no strasznie coś tam stoi to w ogóle. Od tygodnia, dwóch stoi.
Dawać suby. Chociaż tyle, że shorts się wybija ładnie.
Shorty no w miarę, no.
No.
Fajnie, to smacznego.
Ej, u mnie już ma 1000.
No nie wiem jeszcze ile, bo no nie mam jak teraz wejść.
U ciebie ma jakoś 400.
A to będzie pewnie trochę więcej w studiu może. Gdzie jesteście? W mieście.
1200. 1214 minut to jest mega spoko.
Jakby będzie na vlogu, gdzie jesteśmy, a teraz no jakby nie mówimy.
No dobra.
Ale będzie na vlogu.
Wbijamy suby.
Miejscowość.
Suby.
A, 10 na 10 oczywiście. Są ogólnie, to znaczy taka cała paczka ludzi, no, grupka.
No.
Modów i ogólnie osób, które się już widziałam kilka razy, więc w sensie no. Dziewczyny tak, jeszcze Bartka widziałam, teraz Asię.
Piszcie, czy chcecie jeszcze takie spotkania nasze.
No.
23 osoby. Teraz 21, teraz 21.
O, ej, no to ładnie.
Na TikToka?
Ładnie.
No coś też nagramy, na pewno.
No. A w sumie mogę to wrzucić, bo jak się na YouTube wybiło, to mogę też na TikToka wrzucić.
Jak powiesz moje imię, no to Kaja. Mówię twoje imię, Kaja. Tak, bijamy suby, no. 8K.
Jak chodzi o naszą grupkę modów, to jest nas 7 osób w sumie.
O której wstałaś o 5.
<laughs> No.
No bo jakby się mieliśmy spotkać, więc no trzeba było wcześniej wstać i na pociąg i tak dalej.
Ładnie. Dobra.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Sobie też ramkę na TikToka.
Ja o 5, ale tak się budziłam, bo nie chciałam zaspać.
Ja w ogóle tą noc tak niby spałam, ale wiedziałam, że nie śpię. Więc no. Ale słuchajcie, było warto. Jak chodzi o spotkania, to ja mogę nie spać.
No.
Tak.
Mam siostrę. Ja wstałam o 4:10. <laughs> Wcześnie bardzo, ja o 5. No dokładnie tam 4:55. Dziękuję, Natalia jest najlepsza.
Dobra. Dodajemy.
Aż po English mi piszą. Nie umiem Englisha. What time is it there? No to co czas jest teraz? Jaki czas jest teraz?
I don't know.
Ej! Michał pisze. Ej, zróbcie takie spotkanie, że cały gang i zróbcie jakąś akcję.
No.
To było najlepsze, tylko że Maja nie będzie na pewno.
No. No.
Emilka wątpię, Bartek nie wiem, no my cztery możemy.
No. No. To się może udać.
No spróbujemy, ale no nie wiemy, czy wszyscy będą mogli.
Raczej. No, zobaczymy. No, zobaczymy.
Więc to może być udało w tym tygodniu, ale nie wiem, bo tam Emilka też chciała w tym tygodniu w Krakowie chyba. Nie, nie w Krakowie, nie wiem, gdzie ona chciała tam.
Dobra, no zobaczymy generalnie.
No dogadamy to, ale nie wiadomo jeszcze jak na przykład z niektórymi, no jakby.
No, zobaczymy.
Ale fajny pomysł, Michał. I no. Nie nagrywam z Madzią i się nie pokłóciłam, ale po prostu jestem na wakacjach i jakby nie mam jak nagrywać, bo jesteśmy daleko od siebie, ale nagrałyśmy to, że jesteśmy jakby daleko od siebie, ale jesteśmy w zgodzie jakby.
No właśnie.
No Asia, weź powiedz, czuję, że się pokłóciłyśmy.
No kurde, ja potwierdzam, słuchajcie, mam, bo ogólnie tak, jak dla tych, co nie wiedzą, my się wszyscy znamy, 7 osób i piszemy codziennie i słuchajcie, ja naprawdę potwierdzam, że i Tosia, i Madzia są w zupełnej zgodzie i nic się z nimi nie stało. Po prostu Tosia jest na wakacjach, więc no.
Wiem, jakąś imprezę, no trzeba by zrobić. A ty, Michał, też przyjeżdżaj, no co ty w ogóle?
<laughs>
Tyle się z Rudą znasz, to proszę przyjechać też.
Dobra. Chcieliście TikToka, to macie TikToka. Wchodzić na TikToka.
I ciebie też zapraszamy, Michał, no. Co to ma być w ogóle?
Mhm.
W ogóle jest 16 minut, może do 20 dobiję już i koniec, serio.
No, dobra.
Bo musimy iść dalej, nie będziemy tu godzinę siedzieć. Kto mi tak napisał? A, Michał. Mm. No, fajny pomysł. No, Michał ma w ogóle fajny pomysł. Jak ja z nim piszę, to jest po prostu super pomysłowy chłopak. No, 11, no już spada, no więc zaraz tak kończę. Jeszcze minuta, dwie i kończę.
Dobra, macie shortsy, macie TikToka, więc chodźcie. Jeszcze mam na Instagrama też to wrzucę, bo ja wrzucam wszędzie.
Tutaj dodali w ogóle Michał, żeby na nasze Instagramy wpadali. Więc no. Ile jest tych subów u mnie jeszcze? Powiesz mi? Ile mam subów? Już będę kończyła, a teraz ile mam teraz?
Było 66. O, 67. Bardzo dobrze.
Jeden sub. <laughs> Ale no dzisiaj może trochę przyjdzie.
No, nie wiem, ile było.
Wbijamy do końca dnia 8K, dzisiaj będą super shorts, potem będą vlogi, które będę montować. Nie wiem na który dzień, ale będę montować. Jeszcze was znajdę. Okej. <laughs> No i może ten live też będzie taki dłuższy potem, około 15, 16, jakoś tak, jak się już obejdziemy sobie wszystko.
Mhm. No, dokładnie.
Nie, w Mielnie nas nie ma. W Mielnie nad morzem nas nie ma. Tak, wbijamy subiki oczywiście. No. Dobra, więc no my idziemy sobie dalej, ale będą oczywiście shortsy.
Będą shortsy, będą TikToki, będą rolki na Instagramie, więc wpadać wszędzie.
Tak.
Wszędzie, gdzie się da.
Dokładnie. Wbijamy 100K, a nie 8K. <laughs> Znaczy właśnie, najpierw 8.
No, ale
Potem 10. Na dychę w ogóle będzie room tour mojego pokoju, więc no.
opłaca się. Wbijamy suby.
No widziałam, Michał, ale też zapraszałam ciebie na tą imprezę.
No.
Tyle się znasz z Rudą, więc dawaj. No, więc dobra.
Dobra, dodajemy jeszcze.
Minęło 20 minut, to był taki test, czy mam czat, czy nie mam czatu. Potem będzie dłuższy live. Nie wiem, o który, ale pewnie właśnie 15, 16, bo tam potem mam pociąg po 17, więc nie.
No, mniej więcej, zobaczymy. No.
OMG, no co OMG? No co, Michał, no wpadaj po prostu. No, dzięki, nie ma za co, po prostu wpadaj i już. Czym chata bogata? <laughs>
A mi się od razu Skleo skojarzyło.
Nie jestem w Krakowie, wiem, że jesteście w Krakowie, ale my nie w Krakowie. Może będzie spotkanie, no spróbuję to ogarnąć, no postaram się, może ten pod koniec wakacji, no nie wiem, zobaczę jak tam z dziewczynami jeszcze. No wiem, no pisałeś mi, że słabiej, ale teraz ze mną bardziej, więc wpadaj po prostu. Co? Ktoś nas mijał, ale się bał podejść.
Aha, dobra.
Mam 18, a się ma 17. Dobra, kończymy na teraz, bo już jest, musimy iść teraz.
Yo. Lecimy.
Zróbcie gwiazdę mi. <laughs> Nie umiem.
Nie umiem. <laughs> Mamy matching.
Tak, mam 18 lat. Dobra. Idziemy sobie teraz w miasto, tam dalej spacerować sobie, o tam, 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 tam.
I nagrywać dla was vloga, którego macie oglądać.
Tak, vlogi.
Jak go zmontuję. <laughs>
Szpagat, nie szpagat, ale to nie zrobię szpagat. Może na jakimś szorcie zrobię szpagat.
No.
Może. Dobra, bijamy 8K. Dobranoc, Michał. <laughs> Dobranoc. I co? No i lecimy nagrywać dalej i spacerować sobie, a wy wbijacie 8K do końca dnia. Bo jest fajna niespodzianka.
Tak. Wbijamy, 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 wbijamy.
Trzeba korzystać z tego, że jestem z Asią, że są fajne szorciki.
Tak, dokładnie.
Następny live tak mi się dopiero z 16, tak jak mówiłam.
No, zobaczymy.
No, bo się Michał pyta.
Jakoś po południu. Ogólnie.
No, dobra. Buźka, patki.
Pa.